Gordon Ramsay otarł się o śmierć. Znany kucharz i restaurator miał poważny wypadek rowerowy, który mógł zakończyć się tragicznie. Co się stało i w jakim obecnie stanie jest znany szef kuchni? Gordon Ramsay to postać, którą zna każdy miłośnik kulinariów. Znany ze swojego talentu, charyzmy i ostrych ocen, zdobył serca milionów fanów na całym świecie. W ostatni weekend jednak życie gwiazdy zawisło na włosku. Ramsay uległ poważnemu wypadkowi podczas przejażdżki rowerowej w Connecticut. Wycieczka rowerowa zmieniła się w horror. Gordon Ramsay miał poważny wypadek, Gordon Ramsay otarł się o śmierć. Znany na całym świecie kucharz i restaurator, Gordon Ramsay, uległ poważnemu wypadkowi podczas przejażdżki rowerowej w Connecticut. Ramsay od lat cieszy się ogromną popularnością w branży kulinarnej, a jego media społecznościowe śledzą miliony fanów. Tylko na Instagramie obserwuje go ponad 17 milionów osób. W sobotę Ramsay podzielił się z fanami dramatyczną wiadomością. Opublikował wideo, w którym opowiedział o swoim wypadku. Podczas przejażdżki rowerowej gwiazdor przewrócił się i doznał poważnych obrażeń, ale dzięki kaskowi udało mu się uniknąć śmierci. Po wypadku Ramsay trafił do szpitala, gdzie otrzymał niezbędną pomoc medyczną. Obolały 57-latek podkreślił, że to właśnie kask uratował mu życie. Cześć, tu Gordon. Chciałem podzielić się z wami bardzo ważną wiadomością. Wiecie, jak bardzo lubię jeździć na rowerze, robić triatlony i tak dalej. W ten weekend miałem bardzo poważny wypadek. Dało mi to do myślenia. Mam naprawdę ogromne szczęście, że tu jestem, mówił Ramsay. Szef kuchni pokazał obrażenia i wystosował ważny apel. Po wypadku Gordon Ramsay zdecydował się pokazać fanom obrażenia, jakich doznał. Lewa strona jego ciała jest całkowicie posiniaczona. Mimo bólu, kucharz nie traci swojego charakterystycznego poczucia humoru.
Ramsay żartuje, że teraz wygląda jak fioletowy ziemniak. Na szczęście, nie doznał żadnych złamań ani poważniejszych obrażeń wewnętrznych. Ramsay wyraził swoją wdzięczność personelowi szpitala Lawrence Plus Memorial Hospital w Nowym Londynie, który zajął się nim po wypadku. Skorzystał także z okazji, by zaapelować do swoich fanów o noszenie kasków podczas jazdy na rowerze. Podkreślił, że to właśnie kask ocalił mu życie, musicie nosić kaski. Nie obchodzi mnie to, że możecie jeździć krótkie trasy i że kask kosztuje pieniądze. One są kluczowe. Nawet dzieci powinny je nosić na krótkich trasach. Ja mam szczęście, że nadal tu stoję. Wszystko mnie boli. To był naprawdę brutalny tydzień, zaapelował Gordon Ramsay. Najważniejsze, że wszystko dobrze się skończyło.